Dwa. Włączyłem. No idź. Idź. W lewo. No w lewo już. Do celi. Już.
A.
<laughs> Won mi. Do celi.
A. A.
Do celi już. Zabiję cię. No idź.
A.
Haha, jesteś skaza- jesteś skazany na pięć lat więzienia.
Nie.
<laughs>
Nie.
Cicho!
Nie.
Pora śniadania! Won! Od drzwi won! Odejdź. Pora śniadania. Już. Masz to żryć. No żryj!
Patrzę, czy ładnie jest.
<laughs> Żryj! No won! Do celi już! Do celi! Do celi!
Szybko.
Do celi!